Cieszymy się ogromnie, że są Państwo z nami, bo dzisiaj w Lubostroniu rozpoczynamy 18. edycję festiwalu Muzyka w świetle księżyca, czyli można powiedzieć, że ten festiwal już osiągnął pełnoletność.
A tak niedawno ja miałem 18 lat, a teraz ma festiwal, który stworzyliśmy 18 lat temu i myślę, że Państwu on dobrze służy. Dzisiejszy dzień to jest taka rozgrzewka dla tych dwóch dni następnych i ja bardzo się cieszę, że właściwie spełniamy. Myślę, że spełniamy nawet i Państwa prośbę o to, aby nie ustawać w tych staraniach. Zresztą do tego zostaliśmy powołani.
Ale każdy artysta jest tutaj mile widziany, bo każdy wnosi poprzez swoją sztukę, poprzez swoją osobowość coś pięknego, coś wartościowego. Ten pałac, proszę Państwa, niezmiennie od 200 lat zachwyca publiczność, zachwyca bywalców, którzy tutaj przyjeżdżają. I myślę, że ci z Państwa, którzy są tutaj po raz pierwszy, podzielą to zdanie, bo ci, którzy przyjeżdżają tutaj na stałe, to już znają uroki tego miejsca i pałacu, ale też i wspaniałej zieleni, wspaniałego angielskiego parku, w który wtopiony jest ten pałac. A ten trzydniowy festiwal ma w swoim repertuarze 8 wydarzeń artystycznych, bardzo różnorodnych. Zaczyna go dzisiaj koncert duetu Pinky Loops. Pinky Loops to są, proszę Państwa, dwie wspaniałe absolwentki Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. To jest Marta Lutrzykowska, która gra na skrzypcach elektrycznych, i Joanna Czerwińska, która gra na wiolonczeli, również na wiolonczeli elektrycznej, ale grają też na instrumentach tak zwanych normalnych. I dziewczyny, bo jeszcze są bardzo młode, występują w różnych składach. Na przykład Marta gra między innymi w Orkiestrze Opery Nowa w Bydgoszczy, gdzie jest solistką. Joanna Czerwińska uczy dzieci w Zespole Szkół Muzycznych w Solcu Kujawskim, ale postanowiły, bo rozsadza je energia, chęć takiego pokazania swojego talentu, 2 lata temu założyć zespół. I założyły właśnie taki duet Pinky Loops, chociaż trzeba powiedzieć, że jest jeszcze taki trzeci członek tego zespołu, tego duetu, to jest looper, takie specjalne urządzenie, być może solistki, kiedy będą grały, dokładnie Państwu powiedzą, ale looper, czyli taki zapętlacz, on nagrywa na żywo, na oczach publiczności pewne fragmenty muzyczne, zapętla je i potem podkłada pod kolejne frazy. I wszystko to brzmi tak, jakby był duży zespół, jakby była orkiestra, a to są tylko dwa instrumenty. Grają solistki bardzo różnorodną muzykę i komponują same, ale również mają przeboje światowe z repertuaru zespołu AC/DC, Queenów, Stinga, Michaela Jacksona. Zresztą dzisiaj Państwo próbkę usłyszą. Nagrały niedawno pierwszą płytę debiutancką, Polyphonic. Ta płyta będzie tutaj do kupienia, można będzie też i Autograf solistek otrzymać. No a dlaczego pinki? Jak się pokażą, to Państwo zobaczą. Ten kolor różowy to jest taki ważny element ich wizerunku. Szanowni Państwo, po tym koncercie nastąpi otwarcie wystawy pod takim intrygującym tytułem Agregatorium czasu, miejsca i akcji, a o 20:00 zaprosimy Państwa na kolejny koncert, tym razem już muzyki klasycznej w Pałacu, którego solistką będzie też absolwentka Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, Justyna Gęsicka. Wtedy